Rozumiem, że Wiktor o. Bo to był zwyczajny zakład. Czułam się upokorzona so I, i połknęłam. Popatrz olśniewające, tak! Wspaniały brylant. Nie, mówię o skięce. Po prostu jest nowa. Teoretycznie nie zgadzają się na zawarcie przez nią związku małżeńskiego z 22-letnim Pawłem Starzewskim. Pierwszym powodem jest oczywiście troska rodziców o przyszłość córki, która nie ukończyła jeszcze edukacji. I moi klienci nie chcą, aby dla... Problemu widać nie ma. No jeżeli jest taki problem, to może zapomnimy o swoim wstydzie i wróćmy do tych pierwszych korzeni, tych pierwszych igrzysk i stajemy na go. Nawet bez olimpijskich rekordów pewnie byłaby rekordowa frekwencja. Słowem sukces murowany. Krzysztof Rześniowiecki, Panorama.